No jesteśmy bardzo przede wszystkim szczęśliwi, że znowu się zreaktywowały, szczególnie, że są to dwudzieste, a więc samo za siebie mówi ta uroczystość. Więc zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie wszystkie okoliczne miejscowości, gminy, powiaty, kogo tylko możemy do nas tutaj, żebyśmy się mogli wspólnie bawić.
Czy uważa pani, że one są potrzebne?
No oczywiście, myślę, że zawsze to jest jakiś sposób, żeby się spotkać, bo ciągle żyjemy w takim biegu, że brakuje nam na to czasu, a tak sobie pospotykamy się, porozmawiamy, posłuchamy fajnej muzyki, także zapraszamy, tak jak koleżanka powiedziała i pewnie koleżanki obok tak samo sądzą, także do wspólnego świętowania Dni Gryfowa.
Czyli
Tradycyjnie pomagamy, zbieramy pieniądze na szczytne cele. No i po prostu fajnie się bawimy. Jest nas chyba dziesięciu. Poświęciliśmy trochę z własnego czasu, żeby to ładnie wyglądało. No i jak wszyscy widzą, na razie się chyba opłacało, bo dopisuje pogoda. Jest trochę ludzi, także jest fajnie.
Czy wszyscy panowie jesteście z Gryfowa?
Tak, jesteśmy wszyscy z Gryfowa. Dołączył do nas y, pan Mietek Baszak z Zubocza i kolega Ariel ze Świecia, a tak to cała ekipa jest z Gryfowa, nie?
Super, czyli życzymy bardzo przyjemnej zabawy, do, dużo zarobku, ponieważ to są pieniążki na szczytny cel, jak pan powiedział.
Dokładnie, to są na szczytne cele. Nie, nie dostajemy żadnej pomocy z zewnątrz, to wszystko organizujemy sami.
Proszę bardzo.
Witam serdecznie, Roxana Stana-Robak.
Witam serdecznie, Magdalena Kowalska.
Witamy Was serdecznie, brawa. Ja bardzo tutaj szukam Pani Renko, Pani Renka się zagubiła na sekundę, ale jest z nami. Pani Irena Włodarek, nasza gryfowska Magda Gessler. Bez Pani Irenki nie może obyć się żaden konkurs kulinarny, bo to jest prawdziwa znawczyni tematu i dzisiaj będzie bardzo, bardzo surowa, tak Pani Irenko?
Sprawiedliwa.
Sprawiedliwa na pewno, ale jeszcze tylko powiem na wstępie, że oceniać y, będziemy smak potrawy, estetykę potrawy, estetykę stołu oraz oryginalność i sposób prezentacji, ale myślę, że również zastosowane produkty, sposób przygotowania, no i też właśnie przede wszystkim prezentację, ale też prezentację Was, bo wyglądacie pięknie y, i wspaniale i żeby jakby tutaj informacyjnie tym wszystkim informacjom stało się zadość, to są to giga pierogi dwa o wymiarach około trzydzieści na piętnaście centymetrów. I to też ma znaczenie, ponieważ nie jest łatwo wykonać takiego giga pieroga. Maćku, co byś do tego dodał jeszcze?
Jeżeli tak smakują, jak wyglądają, to naprawdę pięknie. Mówię o dziewczętach. Dzień dobry Państwu, witamy przy pięknej pogodzie i to jest chyba największe dobro dodane. Za moment konkurs kulinarny. Ja bym nie chciał być w komisji żadnej w tej chwili, bo to jest tak pięknie wyglądająco, że, że tutaj byłby go, gorący kłopot. Proszę Państwa, no, nie wiem, jakie komisja ma, jeśli chodzi o zalecenia, czym się sugeruje, ale pewnie ma jakieś sztywne zasady. Natomiast y, czy to są tylko walory smakowe? Tak, smak, estetyka potrawy, estetyka stołu, no to już mówiłaś o tym. No to jak dla mnie to to wszystko pasuje i przyznałbym wszystkim pierwsze miejsce. Czy Państwo się ze mną zgadzają? A tak słabo sobie. Czy Państwo się ze mną zgadzają? Przyznajemy pierwsze miejsca wszystkim? Dobrze, no to wszyscy mają pierwsze miejsca, teraz zaczynamy nasz konkurs.
Pierwszego niestety przyznać nie możemy, bo mamy trzy nagrody za pierwsze, drugie i trzecie miejsce o różnej wartości. Te nagrody są wyeksponowane tutaj i to są właśnie nagrody ufundowane przez Centrum Handlowe Gradix i jak y, możecie zauważyć, są to nagrody dla masterchefów. Tak więc już możecie czuć się masterchefami. I jeszcze tylko powiem, że za pierwsze miejsce otrzymacie blender wysokoobrotowy MasterChef Sam Cook. Za drugie miejsce otrzymacie termocyrkulator do sous vide, tak żeby było nowocześnie. I za trzecie miejsce taki oto piękny, stylowy mikser. I to, co bardzo, bardzo ważne, złoty bilet burmistrza gminy i miasta Gryfów Śląski za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie kulinarnym Przysmak Gryfa. Docelowo ten złoty bilet będzie Was upoważniał do udziału w różnych mm, kampaniach.
Zapraszam do Was, dziewczyny. Witam serdecznie. Jak macie na imię?
Lucyna. Krystyna.
Która najważniejsza? Wszyscy Lucynka. Dobrze, Lucynka, pójdę do ciebie, czekaj. Przepraszam bardzo, przepraszam. Lucia.
E, przepraszam, nie jestem najważniejsza, wszystkie jesteśmy
Najładniejsza, najładniejsza mówiłem. Nie najważniejsza, tylko najładniejsza. Co tu masz w tej karafce?
E, to jest e, e, alkoholik w płynie.
Wiesz, same panie widziałem w jury, bez tego nie próbujemy. Słuchaj, czym czarujesz? Co tutaj mamy? Dokładnie, opowiadaj o tej potrawie.
Szanowni Państwo, e, tu mamy e, dwa rodzaje pierożków. Jeden pieczony, drugi smażony. E, mamy e, taki... E, ten pieróg pieczony jest e, e, dwa rodzaje farszy, przedzielony naleśnikiem. E, to jest farsz mięsno-warzywny, a drugi jest e, kapustno-grzybowy. Ten pieczony to mamy farsz kaszy pieczonego mięsa, także e, wspaniałe. Do tego mamy sosik e, czosnkowy, także zapraszamy do degustacji.
Sosiku czosnkowego nie polecam, bo jak się pocałujesz później z koliwem. Dobra.
Tak, to jest ciasto drożdżowe, a to jest ciasto
Okej, za chwileczkę będą pierwsze próby. Słuchajcie, tak naprawdę, jeśli chodzi o ten zestaw, czym on się różni na przykład od tego, który tam jest dalej?
Tutaj, tutaj u nas to jest typowa tradycja, taka e, typowa tradycja u nas jest. Stół jest tradycyjny, staropolski, wszystko mamy. <laughs> To też. Wszystko jest swojskie, e, własnoręcznie wykonane. Swojskie mamy warzywka z własnego ogródka, grzybki z ubockiego lasu, kapusta też z swojego ogródka.
W takim razie poproszę o instrukcję obsługi. Jak to powinno być? Pierwsza...
Będzie się działo, będzie się
Dobrze.
Na degustację gryf przyszedł.
działo.
Dobra, a witamy Gryfa, dzień dobry. O, o żartu widzę, tego nie dopuszczamy tutaj. Czyli umówmy się tak, sposób degustacji. Najpierw zaczynamy od tego, później kapustka i pieróg. A nie, pierw jemy, dobra. No to opowiadaj, do czego zapraszasz na początek?
No oczywiście do, do jedzenia, do spróbowania. Yy, Oczywiście, zapraszamy.
No kroisz, dawaj.
Tutaj są.
Podawajcie.
Podawaj. Proszę bardzo.
Witamy na Kwisonaliach. siedemnasta czterdzieści pięć.
Zapraszamy tutaj.
Zapraszamy na koncert. Raz, dwa, trzy.
Proszę bardzo.
Jeden, dwa, jeden, dwa, trzy.
Proszę. Mierzymy.
Ale cisza.
trzydzieści dwa.
Ojej. A to jest ciasto drożdżowe, to troszkę wyrosło.
Nie na koniec, na początek i na koniec też. Ponoć, słuchajcie, to jest zestaw obowiązkowy, bo nie smakuje. Później mięso. Tylko tak kropelka, kropelka, nie, no, nie, teraz to nalałaś jak dla mnie. O, o teraz dobrze, tak jest, dokładnie tak. O i starczy, tak jest. Symbolicznie, symbolicznie.
To jest też naturalne. Wszystko mamy naturalne.
Słuchajcie,
To jest nasz swojski
to są krople na nerwową dziewczynę, nerwowego faceta, tak jest.
Wszystko natura.
Dobra, Natura dwa tysiące, okej. Dobra, smakowało? Nie, dziewczyny, tyle można zdziałać, że ho, ho. Mam rację czy nie? Szybciutko, opowiadamy.
No to mamy dwa pierożki, z, nietypowe bardzo, bo są z szarpaną wieprzowiną, która jest sosem barbecue w środku robione, więc jest długo pieczone. Sam pieróg sam nie jest długo pieczony, same mięso jest bardzo długi proces tego, żeby to przygotować.
Czyli najpierw jest, a później?
Dopiero później wypiekanie, tak. Mamy do tego też dwa rodzaje sosów. Jeden jest tzatziki, a drugi nasz własny, z ogórkiem konserwowym i z cebulką czerwoną. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Dużo serca, radości, miłości, uśmiechu. Te trzy dziewczyny włożyły. Wielkie brawa dla nich, bardzo proszę. I kroimy. Próbujemy najpierw, oczywiście mierzymy. Tak jest. Pani burmistrz, w przyszłym roku upieczemy największy w Europie.
trzydzieści dwa. No i trzydzieści. No i trzydzieści.
Dobrze, sposób podania. Sposób podania, jak próbujemy.
Kroimy na bieżąco, na świeżo i dajemy.
Dawać dziewczyny. Tak jest.
Ruchy, jedziemy już.
Wszystko, wszystko jest przygotowane, perfekt.
Na pół jeszcze to.
Tak smakowicie wyglądają, panie burmistrz, że ho, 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 nie ma co. Można zabrać ze sobą do strefy V I P później. Dziewczyny obiecują, że później podzielą to wszystko na kibicujących, także tutaj każdy z panów oblizujący się, widzę, ciężki wybór będzie. Słuchajcie, ja, ja zawsze... To tak jak wybrać najpiękniejszą kobietę czy najpiękniejszego mężczyznę, prawda? Straszne to jest, pewnie, że tak. Dobrze, Aniu?
Proszę, może skorzystamy z tego stołu.
Próbujemy, próbujemy. Słyszę tylko same słowa zachwytu. Piękne, cudne, pachnące, smaczne. Zapraszamy. No, no nie możemy do stołu, bo to już chyba jedziemy dalej. Tyle, że zostawicie może sobie na, na stole to jedzonko i zapraszamy z powrotem, dobrze? Sytuacja wymusiła.
Jesteśmy zakochane w pierogach. Nasze koło gospodyń wiejskich powstało trzy miesiące temu i jesteśmy,
Młode dziewczyny jesteście, no małolaty.
można tak powiedzieć. I rozproponowali, za, poszły nasze pierogi. Tutaj też, że tak powiem, dwa dni temu żeśmy zrobiły dwa tysiące pięćset pierogów.
Też takich zielonych?
Nie takich zielonych, tradycyjnych, z farszem, jak ja to mówię.
Wszystko jasne. Powiedz mi, co mamy na stole, co to jest za produkt, opowiedz nam.
My tu mamy tradycyjne pierogi, gotowane, nie pieczone, ale gotowane. Ciasto jest z selerem. Farsz natomiast jest z twarożku greckiego, z fetą, pokrzywą i lebiodą. Do tego mamy salsę
Pokrzywa to na co pomaga i lebioda?
na urodę.
To mi już nic nie pomoże.
No nie pomoże puder róż. Do tego mamy szczypiorek, masełko, przepraszam, ze szczypiorkiem, salsa z boćwiną i pomidorkiem i masełko z szałwią.
No to brzmi tak smakowicie, że zaraz będziemy mierzyć, próbować. Czekamy na komisję szanowną, która będzie za moment wyliczać i próbować wasz produkt. Słuchajcie, a czym on się różni tak naprawdę od tych produktów, które mamy tutaj?
Przede wszystkim tym, że jest zielony.
Kwisonalia, zielono.
Zielony gigant gryfa.
Okej, dobrze, czyli idziemy w barwach takich prawie że narodowych, czyli lokalnych. No i teraz komisji, no to komisję mamy, czekamy tylko na panią,
Tak, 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 liczy, liczymy.
panią burmistrz.
Ja tylko poproszę pieroga tu mi. Tak. Ja idę na całość, tak.
Też mierzymy tutaj, tak? Zapraszam serdecznie pani burmistrz. Prosimy sporządzić protokół. Słuchajcie, wszystko zbierane, te, te ziółka y, podczas rosy o poranku. Wyobraźcie sobie biegającą dziewczynę w takiej lekkiej sukienusi z takim wianeczkiem, która zbiera zioła, później je tak ładnie przygotowuje i robi te pierożki o poranku. Także pachną słońcem, pachną trzydzieści na szesnaście, fajnie. Dobra. Sobie spróbuję, zobaczymy. A na jest czego? Nie, no tak to jest.
To samo na dzień.
To proszę mi tutaj uszykować jeszcze kawałek tego, no tak musicie obciąć.
Którego?
Czosnek.
Czy to jest to samo, co A to nie.
To jest to samo, Irena. Tylko że w mniejszej wersji.
To dla, to dla redakcji muzycznej radio dajcie całe.
Nie ma problemu.
Nie no, Tak dobrze wyglądamy.
Załatwię ci. Ja załatwię. Ty nic nie wiesz. Będziemy na bagażniku i do...
Ja takim farszem się nie spotkałem.
Dlatego jesteśmy wyjątkowe, bo inne.
Nie spotkałem się z takim farszem nigdy.
Inne, w drugą stronę.
Z czego to jest?
Nie, lebioda, pokrzywa.
No.
E, to jest, e, jeszcze raz powtórzę. Twarożek z jogurtu greckiego, feta, e, lebioda, pokrzywa.
Ja wiedziałem, że lubicie południową urodę. Greka kawałek wsadziłyście. Jasne, że tak. No, szanowna komisja się na dłużej zatrzymała przy zielonych pierogach. Zobaczcie, jak kolor robi różnicę. I jak? Emocje? Pycha. No ale się ciągle pycha, pycha, pycha. Jak to teraz wyliczyć? W skali od jeden do dziesięciu.
Ale ser, ser grecki to zawsze jest dobre.
Dobra, okej.
To jest właśnie jakby rosło tak samo e, seler naciowy, tak samo rośnie botwina.
Tam jeszcze mamy dziewczyny. Ja nie, nie mogę wyrwać komisji, no.
Tak? Nie burak. Nie burak, tak, tylko że powiedzmy sobie, e, to są liście z buraka. I się nazywa mięsa, tak, a my chcieliśmy w końcu mamy wiosnę. Coś naszego. Coś naszego. A że ja
Ale ja nie powinien. No pyszne. Słodkie. Mm.
Nasze koło gospodyń wiejskich
Kuchnia wschodnia trochę. Chińszczyzną zalatuje delikatnie. Nie? Dobra. A czym? Jaka to kuchnia, dziewczyny? No dobra, no śródziemnomorska właśnie. Tak coś mi tutaj czułem. No, nie?
Muszę wziąć jeszcze tutaj.
Wy na co dzień też tak gotujecie, czy dzisiaj wyjątkowo do konkursu?
Oczywiście jako seniorki to gotujemy na bieżąco.
Poproszę adres. Dobra, wszystko jasne. Słuchaj, tutaj będziemy kręcić, mielić, no i najpierw pomiary, zapraszamy serdecznie. Proszę zachwalać swój produkt jak najbardziej. Kto mówi?
Może ja przeczytam, bo to jest pięknie napisane. W głębi południa izelskiej ziemi, spod dachu chaty, gdzie dym z komina snuł się leniwie nad dachami, powraca na smak, który pamięta czasy dziada i pradziada. Ulepiacz Gryfa, pieróg tworzony wedle starodawnej receptury, przekazywany z ust do ust, serca do serca, z pokolenia na pokolenie, jak skarb rodzinny, co trwa mimo burz i dziejów. Z drożdżowego ciasta, miękkiego, złocistego, wyrabianego ręką wprawnej gospodyni, kryje się farsz, co nasyci i uraduje każdego łasucha. Kiszona kapusta, kwaśna i aromatyczna. Jak trzeba, ziemniaki tłuczone, puszyste, do tego
Rajcowy smak,
Przeszłości, smak domowego ogniska i gościnności. Kuleczek gryfa kiszona, boczek wędzony, cebulka smażona, ziemniaki i przyprawy.
W przyszłym roku układacie piosenkę, będziecie śpiewać piosenkę o tych swoich potrawach, dobra? Tyle tu macie fajnego materiału. Proszę zrobić pomiar i...
Już mamy, już mamy.
To zrobione. A czym one się różnią?
Smakiem.
Pierwszy jest...
Na słodko.
Dobrze, drugi?
Drugi jest zielony nadzieje, siła pól.
Od początku.
Ten z miłością, takim sercem, co czytałaś, z, wiesz, z ziemią. Spina, dobra, ostatni. Tu. Dobra, to ja poproszę kawałeczek tego, ale to po, po komisji, bo komisja ma pierwszeństwo. Dobra, to bardzo proszę, kroimy. To mów, ile chcesz za ten przepis? No. Dobra, o, okej, dobra. Pani poseł, proszę poczęstować, bo tak chcieliśmy na sucho. Pani poseł, zapraszamy do nas tutaj, żeby skosztować cudowności przygotowane przez sołectwa i przez nasze dziewczyny. Aniu, tam pani poseł już idzie. Mamy coś wspaniałego, zielone pierogi. Ja się zachwyciłem tym farszem, wiesz? Petarda, po prostu. No i pani burmistrz, próbujemy.
Na pani rękę tu kawałeczek, proszę. Tak, sobie dużo. I tego kawałeczek tak naprawdę kawałeczek.
Dziewczyny, bardzo proszę tych kropelek uspokajających do pani podać, dobrze? Bardzo proszę, do pani poseł. Nie zapomnijcie o kroplach dla pani poseł, tam są kropelki takie fajne, pani poseł. Zapraszam serdecznie, tak proszę spróbować, naprawdę warto. Serca, miłości, uśmiechu, słońca, o poranku, ziół i czego tylko można. Smacznego państwu życzę. Też wrażenia mamy jakieś pozytywne?
Bardzo pozytywne i się cieszę, że po smakach Kwisy w poprzednich Kwisonaliach dzisiaj jest właśnie, e, jak to nazwać, to jest dokładnie nazwa tego konkursu. Krystyna, jak się nazywa konkurs? Krysiu?
Tradycję i, i nowoczesność bym powiedziała, bo cytrynówka to chyba jest bardziej taka współczesna. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękujemy za miłe słowa pani poseł. Dziękuję też dla koła gospodyń w Wieży. Oczywiście.
Kulinarny jest hala namiotowa przy rzece. Osoby, które są wyróżnione, widzę, że machacie do nas. Zapraszamy tutaj do hali namiotowej przy rzece.
Teraz powtórzę, zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą zobaczyć wręczenie nagród w naszym konkursie. Zapraszamy do nas.
Chciałam pogratulować, było, wszystko było fantastyczne i to, że Państwo ocenić, wcale nie było takie łatwe. I te punkty przyznawałyśmy, umówiliśmy się, że przyznajemy punkty od jeden do sześciu. Policzyłyśmy te punkty między sobą. No i za chwilę ogłosimy wyniki. Ale chcę powiedzieć, że wszystkie, wszystkie potrawy były fantastyczne. Ja myślę, że Państwo to potwierdzą, bo Państwo próbowali też. To, co, to, co powiedziała pani dyrektor, e, nagroda dla drużyny, która zdobyła czwarte miejsce, będzie do odebrania w sklepie Gradix. Czwartego miejsca, czwarte miejsce zdobyła drużyna, która otrzymała siedemnaście punktów i jest to drużyna Zwierzę. E, to nie, także bardzo gratulujemy. Bardzo gratulujemy. I to panie, i to panie bardzo prosimy o to, żeby się pofatygować do sklepu Gradix po odbiór nagrody. Trzecie miejsce zdobyła drużyna, drużyna zdobyła osiemnaście punktów i jest to drużyna z Ubocza. Bardzo gratulujemy. Pana burmistrza prosimy o, o pogratulowanie i, i wręczenie nagrody.
Jeszcze tutaj z paniami zdjęcie, bo...
Drużyna, która zdobyła drugie miejsce, otrzymała dwadzieścia punktów i jest to drużyna numer cztery, czyli nasze panie seniorki.
Drużyna numer dwa. Bardzo gratulujemy. E, chcę powiedzieć, że e, w, w naszym odczuciu, w moim przede wszystkim, i potwierdziły to panie inne, e, że farsz był na tyle pyszny, że nawet sosy nie były potrzebne, choć też były pyszne. Bardzo gratulujemy.
Jadłem, dobre.
Państwo zdobyli dwadzieścia cztery punkty, czyli maksymalną liczbę punktów, jaką można było uzyskać.
Wszystkich, wszystkie uczestniczki, uczestników do Sejmu na wycieczkę jesienią. Zgadzacie się? Z panem burmistrzem razem. I jury bardzo chce, to proszę.
Jaki zaszczyt mnie do, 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 dostąpiłem takiego zaszczytu. Z wielką przyjemnością, z tą taką delegacją mocną odwiedzimy panią poseł w ławach parlamentu naszego. To jest chyba jeden z największych prezentów, taki dla wszystkich, pokazujący, że jest, było trudno wybrać po prostu te miejsca od jeden do czterech, bo naprawdę to się mierzyło o włos, o parę punktów. Już zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, a Szymon zapowie jeszcze.
Prezentować Państwu trzy gryfy, które do nas dotarły. Konkurs polegał na tym, ym, gryf, symbol naszej gminy. Dotarły do nas trzy prace y, dzieci jak, ja, oraz dorosłych. Każda wykonana w innej technice, każda piękna, każda wyjątkowa. Y, I tutaj y, za przedstawieniem pana radnego udało nam się zorganizować wspaniałe nagrody. Pan Szymon tu koordynował sytuację i tutaj zgodnie stwierdziliśmy, że możemy nagrodzić wszystkie trzy drużyny i wszystkie trzy drużyny będą zwycięskie. Gratulujemy serdecznie.
Chciałbym poprosić panią poseł, e, która jest dzisiaj z nami. Trzy piękne gryfy wykonane przez trzy drużyny. Ja tylko wymienię e, osoby, które wykonywały te gryfy, czyli gryf o nazwie Kiwi. Widzimy tutaj po prawej stronie i zapraszam tutaj do nas po odbiór nagrody. Jest to Adela Świętochowska, Jakub Świętochowski i Adam Świętochowski. Wielkie brawa, wielkie gratulacje za tak pięknego gryfa. I tutaj drużynę, czyli Oliwia Roszak, Natan Roszak, Tymon Rożko i opiekun Kamila Roszak. Wielkie, wielkie brawa i zapraszamy tutaj po odbiór nagrody. Proszę bardzo.
Tak, niech ustalę tu, chodźcie tu razem.
A tylko przypomnimy, że nagrodą główną, która miała być dla zwycięzca, została przyznana za pierwsze trzy miejsca. Są bilety do parku rozrywki Energylandia, który został, które zostały ufundowane przez radnych gminy i miasta Gryfów Śląski. Lata, jeszcze zobaczymy gdzie, czyli Magda Cejko i Dominik Adam i Gryfica Madera. Piękne prace, piękne gryfy, które tak jak wspominaliśmy zostaną z nami na dłużej, będą zdobiły nasze miasto. Zobaczymy jeszcze w jakiej formie. Myślimy, że jeszcze teraz wszystkich.
For all the love you make, it's always like the pressure's on. What else is in your mind you can put aside when we're here alone? It's like a one-night stand, you've got a watch at hand. There's always something going on. What are you thinking of? Is it not enough? You got me for your own. I wanna love all the time. I wanna sing in your mind.